If I traded it all, if I gave it all away for one thing, just for one thing, if I sorted it.
Witam was wszystkich! Z tej strony Nehiro250 w kolejnym odcinku Zagrajmy w Gothic 2 Noc Kruka.
Ale tam, gdzie stanął Adanos,
Odejdź!
Hej, ty, zaczekaj.
ani Innos, ani Beliar nie mieli
Chyba gdzieś cię już widziałem.
Czego chcesz?
żadnej władzy.
Mówię przecież, że już cię gdzieś widziałem. A tak.
W miejscu tym ład i chaos współistniały w harmonii.
Spójrz, znaleźliśmy ten portret przy bandytach, na których natknęliśmy się kilka dni temu.
Tak oto powstało morze.
Facet wygląda zupełnie jak ty. Ci kolesie chyba cię szukali.
A z morza wyłonił się ląd, a na lądzie powstało
Kto to był?
Mylisz się. Jak widzisz, wszystko ze mną w porządku.
wszystko, co żywe. Rośliny i zwierzęta, wilki i owce.
Jak uważasz, nieznajomy? Jeśli jednak portret przedstawia twoją gębę, a ty wmieszałeś się w jakieś kłopoty, to trzymaj się z dala od miasta.
A na samym końcu powstali ludzie.
Nie potrzeba nam więcej problemów. Nie potrzebujemy tu żadnych zabijaków.
Adanos cieszył się ze wszystkiego, co wówczas powstało, a swą miłością darzył jednakowo wszystkie rzeczy.
Mam nadzieję, że wyrażam się jasno.
Już, już, Vatras, cichutko. Cichutko, spokojnie.
Ale gniew Beliara był tak wielki.
Zamknij się!
Hej, ty! Powiedz mi coś o wodnym kręgu.
Nie musisz wiedzieć wszystkiego do co nieco.
Dobra, już o tym rozmawialiśmy wczoraj, zapomniałem. Dzisiaj dokończymy z nim rozmowę.
Co muszę zrobić, aby do was dołączyć?
Przede wszystkim musisz mieć świadomość, że bierzesz na swe barki wielką odpowiedzialność. Nie przyjmuję zgłoszeń każdego. Chcesz być jednym z nas? Udowodnij, że twoje postępowanie przystaje do naszego.
A konkretniej?
Każdy kandydat musi wykonać ważkie zadanie, zanim otrzyma zgodę na przyłączenie się do nas. Dopiero po tym mogę rozważyć twoją prośbę o zgodę na dołączenie do naszej walki o utrzymanie równowagi na tej wyspie.
Tutaj można, jak ktoś nie chce, to jak mogę cię przekonać, od razu powie, ale ja zrobię jeszcze ten dialog.
Pokonałem śniącego. To chyba dosyć znaczące osiągnięcie.
Dużo opowieści się ostatnio słyszy. Nawet historię o wypędzeniu z tego świata potwora znanego jako Śniący. Nie słyszałem jednak, aby była to wyłącznie twoja zasługa, choć widzę, że wierzysz w swe słowa. Trochę mnie to denerwuje, ale nie mogę mieć pewności, że zmysły mnie nie zwodzą.
Uwolniłem wielu ludzi. Bariera została zniszczona.
O kurwa, 15 FPS-ów!
No, jeśli to naprawdę twoja zasługa. Ludzie, których uwolniłeś, to nie byli tylko magowie wody i niewinni osadnicy. Po całej krainie rozpanoszyli się również różnoracy bandyci, którzy zagrażają teraz obywatelom tego miasta. Zajęli już część terenów okalających miasto. Niemal nie da się bezpiecznie opuścić Khorinis.
To jak mogę cię przekonać?
Ostatnio w Khorinis dzieje się coś dziwnego. Niemal codziennie znikają kolejni mieszkańcy. Gdyby udało ci się ustalić, co się z nimi stało, miejsce w wodnym kręgu masz zapewnione. Tylko że
Tak?
najpierw musisz skontaktować się z paladynami i przekazać im tę wiadomość. Sądzę, że to bardzo ważne. Pomów z lordem Hagenem.
No tak, dość ważne.
Ale przecież mnie do niego nie dopuszczą.
Ależ dopuszczą, dopuszczą, jeśli będziesz członkiem wpływowej organizacji. Krąg ma swoje kontakty, czasem dość przydatne. Postaramy się zadbać, abyś mógł dostarczyć wiadomość Hagenowi jak najszybciej. Pomów o tym z moim zaufanym towarzyszem Laresem. Może on zdoła ci pomóc.
Do której gildii mam się przyłączyć?
Jedynie trzy są dość potężne i wpływowe, aby się liczyć. To straż, magowie ognia i najemnicy z farmy Onara. Wybór należy do ciebie. Lares może pomóc ci w podjęciu tej trudnej decyzji. Lepiej z nim pomów.
Znaczy, to jest wasz wybór, widzowie, oprócz magów ognia.
Tak zrobię. Co do tego... Co wiesz o
Pomów z Martinem, kwatermistrzem paladynów. Może on dysponuje informacjami w tej sprawie. Powierzono mu zadanie zdemaskowania handlarza bronią. Znajdziesz go w porcie. Jak zobaczysz parę skrzyń, żywności i paladynów, to i on będzie się tam gdzieś kręcił.
Co?
Tak?
Powiem ci co...
Czego się dowiedziałeś?
Niestety niczego. Gdzie szukać ich śladu?
Większość z nich zaginęła w porcie. To chyba dobre miejsce do rozpoczęcia poszukiwań.
No dobrze, jeszcze tylko dalej.
Chwila. Jeśli wpadniesz przypadkiem na Laresa, przekaż mu ten ornament i każ mu go oddać. Będzie wiedział, co zrobić.
Dobrze. No cholera, bo przed chwilą 15 FPS-ów, już jest 9. No ja nie rozumiem tego Gothica. Dobra, jako że jeszcze ominęliśmy rozmowę z chyba Hanną. Chyba tak, już nie pamiętam tego. Tak mi się wydawało. Więc właśnie do niej się wybierzemy.
Ktoś musi pracować.
Która to jest godzina?
Mogę zajmować się wszystkim i wszystkim.
12 to spokojnie. Aż questów mamy sporo.
Mój mąż.
Cześć Haniu, piękna kobieto.
Czemu paladyni opłacają noclegi?
Ja też tego nie rozumiem. Może chodzi im o to, żeby oczyścić ulicę z biedoty, która, jak wiadomo, popełnia wiele przestępstw. Poza tym pewnie chcą się przypodobać wędrownym kupcom. Odkąd chłopi zaczęli się buntować, to oni są naszym jedynym źródłem zaopatrzenia. A poza tym chyba chcą załagodzić panujące w mieście nastroje. Lord André zorganizował nawet darmowe piwo, rozdaje je na placu Wisielców.
O, piwo! Piwo! Oddajcie mi piwo! Ja chcę piwo! Piwko dobre jest za każdym razem. Ja więc idę po piwko. Piwko, piwko, piwko. Dobra, wam nie zabiorę wszystkiego. Piwko, piwko, piwko pyszne. <laughs> Dobra, koniec. Dobra, rozmawiamy dalej z Hanią.
Kto tu teraz mieszka?
Praktycznie wszyscy moi klienci to wędrowni handlarze.
Aha.
Tylko nie próbuj ich okradać, nie chcę tutaj żadnych problemów.
Mam parę pytań.
A tyle to ja wiem. No i dobrze. Teraz w takim razie, jak nie ma tu za bardzo nic aż tak bardzo ciekawego,
To będzie jeszcze gorzej.
idziemy jakby rozpocząć misję z,
Słyszałam co innego.
Innos wziął w niego część swojej boskiej mocy, by mógł on naprawić szkody wyrządzone przez Beliara.
żeby zostać obywatelem Khorinis. A teraz zamknij się. Już przez ciebie na fizyce, tak mówię. Za każdym razem.
Wtedy zwrócił się Beliar do innej istoty, ale Adanos zesłał potężną falę, która...
Dobra. Ja, poszukajmy sobie.
Nie wiadomo już, komu można ufać.
Chciałem powiedzieć, że ja, ale to takie ja nie wiem, co to było. Dobra, rozejrzyjmy się tutaj od końca, tak że tak powiem.
Nie sądzę, żeby coś...
To wpierw idziemy do Constantina, który znajduje się tutaj. Cześć, Constantino.
Czego chcesz? Za darmo niczego tu nie daję.
Zechcesz może nabyć nieco ziół?
Jeśli masz jakieś na sprzedaż...
Chcę zostać czeladnikiem.
Naprawdę? A u kogo chcesz terminować?
Chcę się uczyć u innego mistrza.
Przyszedłeś po moją zgodę? Jeśli chodzi o mnie, możesz się uczyć u kogo tylko chcesz.
Pokaż mi swoje towary.
A więc pełnia życia, pełnia many, boska moc gwiazd. Wal się, już tego nie chcę. Dobrze, więc teraz idziemy. Możemy sobie tu przeczytać coś, czy nie bardzo? Nie, nie udostępnili nam tego ekranu. Dobra, idziemy do następnego mistrza, którym jest Harad. Cześć.
Hej! Szukam pracy.
Przydałby mi się nowy czeladnik. Brian niedługo skończy terminowanie i wyjedzie z miasta. Umiesz coś?
Jeśli pytasz, czy znam się trochę na kowalstwie.
Nie, nie o to mi chodziło. Wcześniej czy później orkowie zaczną oblężenie miasta, a wtedy liczyć się będą tylko ci, którzy mogą stanąć w jego obronie. Nie przyjmę na czeladnika kogoś, kto przyniesie mi hańbę, uciekając z miasta razem z kobietami i nierobami, zamiast walczyć ramię w ramię z prawdziwymi mężczyznami.
Już, już, w porządku.
Mogę zostać czeladnikiem u innego mistrza?
Inni mistrzowie mogą nie mieć nic przeciwko. Ja wyrażę jednak zgodę dopiero, kiedy dowiedziesz, że coś umiesz.
O cholera, no dobra.
Nie jestem żadnym nierobem.
To wielkie słowa. Potrafisz je poprzeć wielkimi czynami?
Do czego zmierzasz?
Przynieś mi broń orka. W pobliżu miasta widziano orków. Przy odrobinie szczęścia nie będziesz musiał długo szukać. Jeżeli uda ci się pokonać jednego z nich, przyjmę cię na czeladnika. Zakładając oczywiście, że zgodzą się na to pozostali mistrzowie.
What the fuck? Mam ci orka zabić?
Sprzedajesz też broń?
Zapomnij o tym. Wszystko, co robię, trafia do paladynów albo do straży.
Mam zamówienie na 100 mieczy od lorda Hagena. Chcę wyposażyć w nie straż miejską.
Dobra, więc jeszcze w tym odcinku chcę zrobić jedno zadanie od czeladnika, więc nie przedłużajmy. Idę do Matteo, który powinien być ostatni, jeśli chodzi o jakby kolejność, więc muszę z nim chwilę pogadać.
Tylko nie mów, że o tym nie wiesz.
Co mogę dla ciebie zrobić?
Co sprzedajesz?
Mogę ci zaproponować wszystko, czego będziesz potrzebować, żeby przetrwać w dziczy. Broń, pochodnie, żywność, nawet pancerz. Mam na stanie coś specjalnego. Pancerz z podwójnie utwardzanej skóry zębacza. Nieużywany. Zainteresowany?
No szkur, tak, skórzany pancerz to ja ci ukradłem, koleś.
Pokaż mi swoje towary.
Nie, nic.
Co wiesz o paladynach?
Od czasu, jak te bydlaki przyszły do miasta, mam same kłopoty. Kiedy ostatnio szedłem do górnego miasta, zatrzymali mnie strażnicy i zapytali, po co tam idę.
I?
Oczywiście, że mnie wpuścili. Miałem w mieście sklep, kiedy większość z tych nadętych dupków ganiała jeszcze świnie. A wczoraj te bydlaki skonfiskowały połowę mojego towaru.
Wpierdol trzeba było im spuścić, na co ty czekałeś?
Możesz mi pomóc dostać się do górnego miasta?
Co? Co będziesz tam robił?
Mam ważną wiadomość.
No, no, no. Próbowałeś przemknąć się koło strażników?
Nie rozumiem, dlaczego miałbym w ogóle próbować.
Pewnie masz rację. Nie wiem, jak ważna jest twoja wiadomość. Nie obchodzi mnie to. Ale nawet gdybyś powiedział im, że statek pełen orków wpłynął właśnie do portu, i tak by cię odesłali. Bo mają swoje rozkazy.
No to jak? Możesz mi pomóc dostać się do górnego miasta?
Wygląda na to, że to dla ciebie ważne. Pytanie tylko, jak ważne?
Do czego zmierzasz?
Mogę ci pomóc. Było nie było, jestem tu jednym z najbardziej wpływowych ludzi. Ale to cię będzie kosztować.
Co chcesz w zamian za pomoc?
100 sztuk złota.
Ty pijawko.
Spokojnie, nie twoje złoto miałem na myśli.
Ale...
Właściwie chodzi mi o moje złoto. Gritta, bratanica stolarza, od dawna jest mi winna pieniądze. Ta mała lisica kręci się po okolicy w nowych ciuszkach, a to znaczy, że ma pieniądze. Wywległbym jej te pieniądze z gardła, ale mistrz Thorben, stolarz, to bardzo wpływowy człowiek. Załatw mi te pieniądze, to ci pomogę.
Dobrze, więc jeszcze zrobimy tego questa dzisiaj, a resztę mistrzów obczaimy i tak naprawdę zrobimy im questy w następnym odcinku. Więc idziemy do Gritty, która sobie siedzi tutaj. Cześć, kochana.
Czego tutaj chcesz? Jeśli przyszedłeś na żebry, to muszę cię rozczarować. Jestem biedną wdową. Nazywam się Gritta. Od kiedy umarł mój mąż, prowadzę gospodarstwo mojego wuja Thorbena.
Ej, nie zesraj się.
Przysyła mnie Matteo. Wciąż jesteś mu winna złoto.
Chcę dostać pieniądze. Niby za co? Dostarczone ubrania były wadliwe, wykonane z kiepskich materiałów i źle skrojone. A widziałeś te kolory? To nie jest towar, który zamówiłam. To jest zwyczajne wyłudzenie. Kiedy jeszcze mój mąż chodził po tym świecie, ta gnida nigdy by się na to nie odważyła. O, mój biedny mąż. Był takim dobrym człowiekiem. Przystojny, pracowity, sympatyczny. Mieliśmy wszystko. Pieniądze, szczęście. Czasami dostawaliśmy nawet zaproszenia na przeróżne imprezy organizowane przez arystokrację. Ach, te wszystkie piękne ubrania, te fryzury, te wykwintne potrawy i kulturalne rozmowy. Kiedyś wszystko było lepsze. Nikt nie odważyłby się poniżać biednej wdowy tak idiotycznymi roszczeniami. Co mam teraz zrobić? Moje zarobki pokrywają jedynie najbardziej podstawowe potrzeby, a i to z ledwością. Na ulicach widzi się coraz więcej biedy. Ludzie muszą sobie wszystkiego odmawiać. Od tygodni nie przypłynął tu żaden statek. Mój mąż był kapitanem statku handlowego, a raczej jego właścicielem. Z dalekich podróży zawsze przywoził mi jakieś prezenty. Kosztowne tkaniny z kontynentu, drogie przyprawy z południowych krain.
Dobra, już co mnie obchodzi twój mąż? Zacznij mówić.
Większość ludzi nawet nie słyszała o takich rzeczach. Jednak pewnego dnia dostałam wiadomość, że Gritta zatonęła. Tak się nazywał statek mojego męża. Nazwał go moim imieniem. Z miłości do mnie. Płakałam i modliłam się, aby mój mąż przeżył tę katastrofę. Każdego dnia wyglądałam jego powrotu albo chociaż jakiejś wiadomości, ale na próżno. Niech Innos zlituje się nad jego duszą. Niech spoczywa w pokoju. Od czasu jego śmierci mam tylko same problemy, a teraz jeszcze ten bezduszny, chciwy Matteo. Chce odebrać mi resztki moich oszczędności. Proszę, zlituj się nad nieszczęsną kobietą. Gdyby mój mąż nadal żył, ta gnida nigdy by się na to nie odważyła. O, mój biedny mąż!
Ja pierdzielę, weź szybciej.
Był takim dobrym człowiekiem. Przystojny, pracowity, sympatyczny. Mieliśmy wszystko. Pieniądze, szczęście. Czasami dostawaliśmy nawet zaproszenia na przeróżne imprezy organizowane przez arystokratów. Te wykwintne...
Mówiłaś już to.
Dość tego. Gdzie złoto?
Ale ja nie mam żadnych pieniędzy. Jestem tylko biedną wdową.
Jezu, ja to mogłem od początku zrobić, przepraszam. Zapłacimy za nią tylko za to, że da nam 50 punktów doświadczenia.
Zapłacę za ciebie.
Zrobiłbyś to? O, wiedziałam, że nie jesteś takim chciwym draniem jak Matteo.
Tak, tak, to drobiazg.
Wróć tutaj, kiedy już to załatwisz. Chciałabym ci okazać swoją wdzięczność.
Cenzura! Koniec tego dobrego, idziemy do Matteo, wracamy tu. Będzie pukanie. <clears throat> Cenzura. Dobra, więc jeszcze szybko idziemy do Matteo, a następnie do niej po expa.
Nie wiadomo już, komu można ufać. Oto twoje 100 sztuk złota.
Chcesz za nią zapłacić? Wolałbym, żebyś to z niej wycisnął. Mimo to 100 sztuk złota to ciągle 100 sztuk złota. Dotrzymałeś swojej części umowy.
Na czym dokładnie ma polegać twoja pomoc?
To dość proste. Wykorzystam swoje wpływy, żeby jeden z mistrzów przyjął cię na czeladnika. A wtedy, praktycznie rzecz biorąc, będziesz obywatelem miasta i górna jego część stanie przed tobą otworem. Poza tym będziesz mógł coś zarobić.
O Jezu.
Pomóż mi zostać czeladnikiem u jednego z mistrzów.
Nie martw się, dotrzymam umowy. Inni mistrzowie usłyszą o tobie same dobre rzeczy.
Dobra, dokończymy z nim rozmowę w następnym odcinku, ponieważ już ten około 20 minut trwa. Jezu, deszcz. Procesor tego nie wytrzyma. <laughs> Dobra, idziemy do Gritty. Gritta, obiecałaś mi coś, kochana.
To było bardzo szlachetne, że zgodziłeś się za mnie zapłacić. Chciałabym okazać ci moją wdzięczność. Oto butelka wina, którą mój mąż, niechaj Innos przyjmie do siebie jego duszę, przywiózł z południowych wysp. Opowiem o tym, co dla mnie zrobiłeś wszystkim moim znajomym. Jest jeszcze na tym świecie ktoś, kto wie, co to honor i kto
Tak, oczywiście, to drobiazg.
Co? Jedno wino! Chyba sobie żartujesz, kobietko. What the fuck? Myślałem, że będzie coś ciekawszego, a tu wino mi daje. Ja pierdzielę, alkoholiczka. Dobra, więc do następnego odcinka. Na razie, pa pa!